Co kupić na roczek? 5 oryginalnych pomysłów na prezent, które zachwycą malucha i rodziców. Pierwszy. Personalizowana książka z imieniem dziecka. Jednym z najbardziej kreatywnych i wartościowych pomysłów na roczek jest personalizowana książka. Książki, w których bohaterem jest sam jubilat, nie tylko zachwycają, ale także wspierają rozwój dziecka. Dzięki takiemu upominkowi maluch może poczuć się wyjątkowy, a czytanie staje się przyjemnością. Drugi. Drewniany jeździk. Zastanawiając się, co kupić na roczek, warto rozważyć drewniany jeździk. To nie tylko świetna zabawka, ale i doskonały sposób na rozwijanie zdolności motorycznych dziecka. Solidna, drewniana konstrukcja gwarantuje, że jeździk będzie towarzyszył maluchowi przez wiele miesięcy. Trzeci. Zestaw artystyczny dla najmłodszych. Jeśli chcesz podarować coś naprawdę unikalnego, co wspomoże rozwój kreatywności, to zestaw artystyczny będzie strzałem w dziesiątkę. Zawiera nietoksyczne farby, kredki i inne akcesoria, które są bezpieczne dla dzieci. Co więcej, tworzenie własnych dzieł sztuki sprawia ogromną frajdę. Czwarty. Personalizowany kocyk z haftem. Kocyk to kolejny hit, jeśli chodzi o odpowiedź na pytanie, co kupić na roczek. Personalizowany haft z imieniem maluszka sprawia, że kocyk staje się wyjątkową pamiątką. Jest to nie tylko praktyczny prezent, ale także pamiątka na lata. Piąty. Zabawka interaktywna z efektami dźwiękowymi. Interaktywne zabawki rozwijają zmysły i koordynację ruchową malucha. Te z efektami dźwiękowymi i świetlnymi są w szczególności uwielbiane przez dzieci. Taki prezent to doskonała odpowiedź na pytanie, co kupić na roczek, ponieważ zapewnia wiele godzin zabawy i nauki. Podsumowanie. Wybór prezentu na roczek może być trudny, ale z odpowiednim podejściem i kreatywnością znajdziesz coś, co ucieszy malucha i będzie pamiątką na długie lata. Jeśli nadal zastanawiasz się, co kupić na roczek, pamiętaj o oryginalnych i personalizowanych prezentach, które zawsze robią wrażenie. Jeśli ten film Ci się podobał i chcesz więcej takich inspiracji, zasubskrybuj mój kanał i bądź na bieżąco z nowymi pomysłami na prezenty.